Witamy na kanale Promotheus Polska.
Wódka Absolut jest dostępna w cenie pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Żubrówka biała, wódka, kosztuje dwadzieścia pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Żubrówka biała, wódka za czterdzieści dziewięć złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Żołądkowa Deluxe, wódka, kosztuje trzydzieści cztery złote osiemdziesiąt dziewięć groszy. Soplica, wódka kosztuje trzydzieści sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wódka Adam Mickiewicz jest dostępna w cenie trzydzieści złotych czterdzieści dziewięć groszy. Stambras Quince, wódka, w cenie dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wódka wyborowa kosztuje pięćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Grant's Whisky jest dostępna w promocyjnej cenie pięćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Johnnie Walker Red Label, whisky za pięćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tullamore D E whisky kosztuje osiemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jim Beam White, whisky ze szklanką za pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dewar's, ośmioletnia whisky kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Paprocki Single Malt, whisky za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Auchentoshan, dwanastoletnia whisky za sto dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Captain Morgan, rum za pięćdziesiąt dziewięć złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Metaxa pięć gwiazdka, brandy za pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jagermeister, likier kosztuje osiemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Likier Sheridans jest dostępny w cenie sześćdziesiąt dziewięć złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Krupnik, likier kosztuje dwadzieścia jeden złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Plantrey Stiggins Pineapple, rum kosztuje sto trzydzieści sześć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Nemiroff Deluxe, wódka za sto trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Volare Espresso Coffee, likier za sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Metaxa Grande Fine, brandy kosztuje dwieście dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Macallan Sherry Oak Cask, dwanastoletnia whisky kosztuje trzysta siedemdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.